No, szybciutko, kto widzi te dwie różnice? Kto pierwszy, ten lepszy. dwieście złotych. No, kochani, muszę kogoś usłyszeć naprawdę teraz. Kończymy tą zagadkę. Już w tym momencie powinnam prezentować kolejną. No więc do kogo powędrują te pieniądze? Co, nie ma chętnych? Czy nie znaleźliście tej drugiej różnicy? Nie wierzę. Ona nie jest aż tak naprawdę trudna do odnalezienia. Kochani, czy wy widzicie to zero? Zero nie jest tak sobie od tak. To oznacza, że czas przeznaczony na tą zagadkę się skończył. Musimy przechodzić do kolejnej. Mamy tutaj dwie różnice. Ma przygotowane trudniejsze zagadki, ale żeby do nich przejść, musimy rozwiązać tą. Halo, halo.
No.
Dzień dobry, gdzie znajdują się te różnice?
W pierwszym, w pierwszym znajduje się gwiazdka i w drugim, w drugim guzik.
Tak?
Różnica guzik.
Oczywiście. Bardzo dobra odpowiedź. Właśnie o takiej odpowiedzi mi chodzi. Dokładne, szybkie. Dziękuję i gratuluję. dwieście złotych wędruje do Pana. No słuchajcie, udało się, udało się rozwiązać pomimo lekkich trudności. No dobrze. I co teraz tutaj mamy? Kolejny obrazek, kochani. No dobrze, słuchajcie. Mamy tutaj trzy różnice przy okazji tych obrazków i mamy trzysta złotych za to. I bardzo dobrze, bardzo dobrze, słuchajcie, bo skoro więcej tych różnic, ale oczywiście mam nadzieję, że nie będę musiała Was aż tak bardzo namawiać, żeby do mnie zadzwonić. No to zapraszam. Ja wiem, że jest troszeczkę trudniej. No, ja od razu powiem, że ta trzecia różnica no, jest naprawdę subtelnie schowana. Dwie pierwsze są naprawdę łatwe. Tak naprawdę to te trzysta złotych ja płacę za tą trzecią, słuchajcie. Bo jest problem ze znalezieniem tej trzeciej. Pół tysiąca złotych. W tym momencie Państwa nie rozpraszam, żeby się skoncentrować tylko i wyłącznie na tym obrazku. Proszę bardzo, niewiele czasu. Jeszcze dziesięć sekund. No i co, kochani, mam nadzieję, że pomogło. Mieliście naprawdę chwilę, krótką chwilę, żeby się skoncentrować tylko i wyłącznie na tej zagadce. No, mam nadzieję, że to pomogło. A skoro tak, to teraz powinnam usłyszeć kogoś z odpowiedzią. Pół tysiąca złotych. Słuchajcie, kolejna zagadka jest jeszcze trudniejsza. Więc jeśli siedzisz teraz przed telewizorem i widzisz te trzy różnice, to można przejść do kolejnej zagadki. Nie wahaj się. Na pewno, no. Ja tak myślę, że jesteś jedną z niewielu osób, które widzą te różnice. Bo to jest naprawdę trudna zagadka. Poza tym mamy naprawdę coraz mniej czasu. A kolejna zagadka będzie jeszcze trudniejsza. No słuchajcie, czekam za długo, naprawdę. Co tam jest? Koniec programu. No słuchajcie. Myślałam, że naprawdę mamy niewiele czasu, ale tutaj wygląda na to, że mamy go bardzo mało. O, słuchajcie, w takim wypadku ja już tutaj słyszę z reżyserki, że nie zdążymy zagrać kolejnej zagadki.
Dobrze, wiecie co? To może zróbmy tak. Ja podwajam stawkę, ale muszę usłyszeć rozwiązanie teraz. Skoro to ostatnia zagadka, no to myślę, że tysiąc złotych to naprawdę dobre pieniądze. Wynagrodzę osobę, która naprawdę jest bardzo spostrzegawcza. Tylko wiecie co? Mamy czterdzieści pięć sekund. Słyszę, że mamy czterdzieści pięć sekund, naprawdę nie będzie